Kochany widzu, nawet jeśli chcesz albo nie chcesz, jesteś częścią czegoś, co nazywamy systemem. My jesteśmy terapeutami systemowymi, w związku z tym trochę na ten temat chcemy powiedzieć na samym początku cyklu dla rodziców, ponieważ rodzina to jest taki jeden z ważniejszych systemów, w którym się każdy z nas znajduje. Jak sobie wyobrazisz stary zegar, gdzie były takie kółka zębate, jedno większe, jedno mniejsze, to to troszkę właśnie pokazuje, jak funkcjonuje system. Ruch dużego kółka wywoła ruch każdego innego, nawet takiego, które z nim nie ma styku. Czyli jedno z ważniejszych praw systemowych to jest takie, że żeby coś zmienić w jednym czynniku, zawsze będziemy musieli również zmieniać w innych, albo ruch jednego wywoła ruch innych. I teraz tata, mama, dziecko, babcia, dziadek, to są właśnie składowe systemu i w tym systemie może być albo porządek, albo może być bałagan. O bałaganie powie trochę Monika.
W każdym razie chcemy zacząć cykl dla rodziców, więc pojawienie się nowego kółka dziecka, jednego, potem kolejnych, bardzo wpływa na system. Może zupełnie wprowadzać właśnie jakąś taką dużą, dużą zmianę.
To jest totalna rewolucja.
Tak, i teraz chcemy troszeczkę popatrzeć na ten system z takiej odległości, żeby zobaczyć, że każdy ma w systemie swoje dobre miejsce, że jest miejsce rodziców, jest miejsce dziecka, jest miejsce dziadków. Kłopoty się pojawiają wtedy, kiedy ktoś nie jest na swoim miejscu, kiedy można powiedzieć, że dziecko wchodzi w miejsce, które nie jest dla niego dobre, że być może są pewne zaburzenia wtedy, kiedy system małżeński, relacja małżeńska nie jest na pierwszym miejscu. Co jest ważne, że każdy w systemie ma swoje dobre miejsce i jest pewna hierarchia, pewien porządek relacyjny. Na pierwszym miejscu jest relacja mąż-żona.
Czyli ja jestem najważniejszy dla Moniki. A tak, zgadza się.
A dla mnie najważniejszy jest mój mąż. <laughs> To się akurat zgadza w naszym przypadku, ale spotykamy bardzo często osoby, które mówią, no ale przecież dzieci są najważniejsze. Jeżeli jesteśmy rodziną, to dzieci są najważniejsze. Nieprawda. Nie są dzieci najważniejsze. Najważniejsza jest relacja małżeńska. Dopiero potem są dzieci, dopiero potem są moi rodzice, dopiero i Marcina rodzice.
Nasze rodzeństwo, to znaczy ja jestem jedynakiem, ale Monika ma rodzeństwo.
Wydawało mi się, że Nie jest to może aż tak ważne, natomiast jest to rzeczywiście bardzo ważne. Jeżeli relacja małżeńska jest na pierwszym miejscu, wtedy dzieci mają swoje dobre miejsce, wtedy dzieci mogą spokojnie mieć poczucie bezpieczeństwa, że rodzice, mama z tatą się nie rozwiodą, mogą spokojnie dorastać i odchodzić, mieć swoje własne życie, bo jeżeli my poświęcimy całe swoje życie swoim dzieciom, to wyobraź sobie, że na przykład mówię ci, jesteś całym moim światem.
Okropne.
To jest coś takiego, co sprawia, że dziecku jest potem ciężko odchodzić, że dziecku jest potem ciężko zacząć żyć swoim własnym życiem, ponieważ mama z tatą jemu poświęcili swoje życie. Wszystko oddali dla niego. Nie mieli czasu dla siebie, nie mieli czasu na swoją relację, nie mieli czasu na swoje pasje, nie mieli swojego życia. Dzieci były całym życiem. Więc teraz ciężko jest dzieciom odejść i zostawić rodziców samych. Może być taka wielka wyrwa, dziura. Jeżeli dzieci były całym światem rodziców, ciężko im jest odejść i mieć własne życie.
W następnym odcinku pokażemy Wam, jakie są możliwości nieporządków systemowych. Postaramy się to narysować.